Zanim przedstawię Wam album o muralach gorzowskich, opowiem o naszym oddziale PTTK Stilon. Najpierw było koło PTTK powołane w 1956 roku przy Gorzowskich Zakładach Włókien Sztucznych Stilon. 11 lat potem, w 1967 roku, koło przekształciło się w oddział PTTK, bo takie było zainteresowanie turystyką. Organizowaliśmy dużo wycieczek, działały sekcje turystyki pieszej, górskiej, rowerowej, żeglarskiej, a nawet motorowej. Bardzo nam pomagał nasz Stilon. Oddział zbierał uznanie członków i medale od władz. Po zmianach ustrojowych zyskaliśmy samodzielność, ale dla upamiętnienia naszych związków z bardzo dobrym mecenasem w nazwie pozostawiliśmy Stilon. Wszystkie dokonania opisaliśmy w książce Nasze życie turystyczne, wydanej z okazji 50-lecia oddziału PTTK Stilon, a Rada Miasta z tej okazji przyznała nam odznakę honorową Gorzowa Wielkopolskiego. W 2020 roku pojawił się COVID. Trzeba było zawiesić wszystkie wyjazdy, ale nie dało się ograniczyć aktywności członków naszej organizacji. Chodziliśmy na indywidualne spacery po mieście, a zrobione zdjęcia montowaliśmy w filmiki. Na przykład Razem, a jednak osobno Marii Karbowskiej, Skarby Lasu Kazimierza Kamińskiego, Wiosna Aleksandra Grabowskiego. Podczas takich spacerów Maria Karbowska wypatrzyła bardzo dużo ciekawych murali. Jak powstał projekt turystyczny Śródki śladami gorzowskich murali?
Rok 2020 przywitał świat czarnymi chmurami pandemii COVID-19. Zamknięto szkoły, teatry, filharmonie i niektóre zakłady pracy. Chodząc opustoszałymi ulicami miasta, zaczęłam pilniej przyglądać się wielkim malowidłom, zwanych muralami, namalowanych na ścianach niektórych budynków. Widziałam je już wcześniej, ale dopiero teraz przykuły moją uwagę. Każdy kilometr moich spacerów zwiększał liczbę odkrytych murali. Minęły 3 lata. Pandemia powoli odchodziła w zapomnienie. Wtedy przyszedł mi pomysł pokazania tych murali i opowiedzenia o nich moim kolegom z oddziału PTTK Stilon i sympatykom oddziału również. Murale, które chciałam pokazać, zawarłam w projekcie turystycznym Śródki śladami murali gorzowskich w formacie 6 tras spacerowych po dzielnicach miasta.
Spacery rozpoczęły się w styczniu i trwały do czerwca 2023 roku, zawsze w pierwszą środę miesiąca. Stąd tytuł projektu Śródki śladami murali gorzowskich. Zainteresowanie spacerami było ogromne. Nikomu nie przeszkadzał ulewny deszcz, jak w styczniu, ani czerwcowy upał. Wszyscy czekali na kolejny spacer i kolejne murale.
Zarząd oddziału zapoznał się ze szczegółami tego projektu i postanowił wpisać go do planu działalności na rok 2023. Uznał, że projekt zasługuje na jego utrwalenie w postaci wydawnictwa. Podobnego zdania były władze miasta, więc otrzymaliśmy fundusze na opracowanie i wydanie albumu. Kierownikiem projektu jest Kazimierz Kamiński, a nad wydaniem albumu pracowali Maria Karbowska, Krystyna Kamińska, Aleksander Grabowski, Daniel Besta i Czesław Żurawski. Album Gorzowskie Murale uwieczni projekt turystyczny autorstwa Marii Karbowskiej na lata. Mamy nadzieję, że przetrwa dłużej niż same murale, bo one siłą natury mają krótki żywot. W albumie zaproponowaliśmy obejrzenie gorzowskich murali, a potem wybranie się na spacery po 6 zaproponowanych trasach. Dziękuję za uwagę.